To też można zrobić ze sztuczną inteligencją. Podpowiedz mi, jakie narzędzia będą najlepsze w moim przypadku. I na przykład szukamy, żeby to narzędzie miało scoring, żeby miało CRM-a i można było wysyłać maile. I wtedy prosimy o to, żeby takie czasochłonne elementy zostały zaspokojone, czyli możemy wyszukać dane, możemy je oznaczyć, że te są ważniejsze, te mniej, mieć CRM-a małego, który pozwoli na to, żeby takie dane dodatkowo mieć w jednym miejscu, żeby te wszystkie dane były spójne ze sobą, żebyśmy mieli wszystkie zdarzenia odpisane na danym kontakcie i żeby nie trzeba było szukać w 5 Excelach albo w CRM-ie, w Excelu i jeszcze w jednym miejscu tych danych, tylko mieć je po prostu wszystkie zintegrowane. Najlepszym rozwiązaniem w ogóle jest do tego, żeby to automatycznie wykonywać, czyli jeżeli mamy CRM na zewnątrz, na przykład poza DMSales, to żeby on automatycznie logował wszystkie informacje do DMSales i odwrotnie, tak? Czyli z DMSales można te dane aktualizować bezpośrednio w CRM.